A ty wypowiedz się o dziurawych balonach na przykład. No i
O jakich dziurawych balonach?
ile? No to powiedz, co to jest balon.
Wiesz co?
No, balon, nie wiesz? Latają balony latem. Tam latają. Lotnisko, cały ten balon leci.
Ja ciebie nie obgaduję. No.
Balon, no to obgoduje? Widziałeś ten Jagiellonii balon w tamtym roku? Koło nas leciał i gdzieś tam spadł. Nie było tak? Ty nie widziałeś?
Było.
Jak fajnie te gazem i podnosi się, do góry leci. A. Tak?
I chcę powiedzieć, zaraz dla pani Beatki, dlaczego to wy robicie te dziurki?
Są fajne.
Co?
Bo są fajne.
Fajnie?
Na lato. A czemu, proszę pana, a czemu ja ogółem mam na górze, tam u nas mam jeszcze chyba 3 czy 4 pary spodni dżinsowych. Jeszcze ja ich nie nałożyłem, tylko jedne czarne, tylko chyba przez tyle czasu. Ja lubię, ja jak chodzę, to chodzę, patrzę, ja wszystko w dresach. Mam dresy to, bo ja sportowiec ogółem. <coughs> Jak się idzie, to jest o. A to jest, zobacz, to czyste prawie. Całe te. I to wygodnie jest, i przewiew jest. Organizm oddycha inaczej. Dobrze mówię?
Tak.
Proszę panią?
Bardzo dobrze.
To dziękuję.